Co łączy CS 1.6, CS Source i csgo? To, że są stare, he, i mają spoko gameplay. A ja w tym momencie, proszę zobaczyć na ekranie, połączyłem te gry w jeden. Powiedzcie mi, ale co ty jak połączyłeś w jedną grę niby? Jak? No to pana to w tym momencie. Pa, co się teraz dzieje? Zagramy długi mecz z botami. Wyjątkowo. Wybierzemy stronę CT albo TT. Patrzcie to, widzowie. Znacie tą mapę? No musicie ją znać. Znacie tą broń? Co to jest za broń? Znacie? Czy nie? Znacie tą pakę? Znacie te tekstury? Czy nie znacie? Czy pokazać? Może trzeba. Skąd one są? Widzowie, dokładnie. Gramy, widzowie, aktualnie w CS:GO, który jest CS-em 1.6, CS-em Source'em i kurwa, co się dzieje? Ile trzeba w głowę walić? Patrzcie to. What? Czemu oni są nieśmiertelni? Coś zrobiłem źle? O. O. Oni są nieśmiertelni. Nie wiem czemu. Jak strzelam normalnie z uspa. To niezłe. Niezły CS-ik. Gdzie jest ostatni w ogóle? Jerzy. Patrzcie, jaką kosę w ogóle mam. Jaki USP-ek. No USP z Sorsika, no. Ewidentnie. A mapa chyba z 1.6, nie? Nie kojarzę, żeby była w Source ta mapa. W Source ona trochę inaczej chyba wyglądała. Czemu? Halo? Co jest? Troluje mnie ta wersja CS-a, wytyfy. Czekajcie.
A w międzyczasie chcę was zapoznać z partnerem dzisiejszego odcinka, jakim jest PirateSwap. Jest to strona, na której w szybki i łatwy sposób wymienicie swoje skórki na nowe, unikając sporych opłat. Bo serio, są one tutaj bardzo niskie. Oprócz tego strona posiada sporo opcji filtrowania, czy to po typie, bądź kolorze skórek, rzadkości, czasie bana, a nawet konkretnych naklejkach na broni. Używając kodu BARTI otrzymacie 35% bonusu do doładowania, a wymieniając swoje skórki pierwszy raz, dodatkowo otrzymacie bonus za pierwszą transakcję. Przykładowo, wrzucacie skina wartego $100, otrzymujecie dodatkowe $10. Brzmi spoko, co nie? Oprócz tego na stronie macie zadania, za które otrzymujecie balans. A tak naprawdę te zadania wykonujecie po prostu robiąc podstawowe rzeczy na stronie. Przykładowo, konfigurujecie swój adres e-mail, ustawiacie awatar na Steam, dokonujecie pierwszej wymiany, czy konfigurujecie swój trade URL. Są tutaj również konkursy na skiny oraz możliwość sprzedania swoich skórek i otrzymania kasy prosto do ręki. A co najważniejsze, jeśli napotkacie jakiś problem, to macie dostępny 24/7 support, który z pewnością wam pomoże. Pamiętajcie o kodzie BARTI. Dziękuję PirateSwap za bycie partnerem mojego kanału, a my wróćmy do odcinka.
No może to tylko pistoletówka taka zbugowana, widzowie, co? A już myślałem, że się obejdzie bez błędów. Ale dziwna animacja tego. Gdzie jest strefa? No dobra, tutaj. Wszyscy są tam. Dobra, widzowie, zobaczmy, może teraz nie będzie błędów. Może nie będzie błędów, widzowie, co? Oczywiście, że będą.
Nie, dobra, o chuj chodzi, czemu oni są nieśmiertelni? Oni są nieśmiertelni, widzowie, oni są nieśmiertelni, co się dzieje? Czemu tak się dzieje? Wychodzę. Czemu te boty są nieśmiertelne? Czy ktoś mi może powiedzieć, czy ja coś robię źle? Zmienimy mapę na Miraża. Przekonamy się, czy to gra jest zbugowana, czy po prostu ja coś robię źle. Dobra, zobaczmy. Jeszcze jeden test. Dobra, teraz to akurat nie było tego. Czekajcie, SV Cheatsy, odpalmy. No clip, restarcik szybki. Sprawdźmy. Dobra, widzowie, zaraz wrócę.
1 hour later.
Dobra, no sprawdźmy. Widzowie, sprawdźmy, czy naprawiliśmy headshoty. Jeśli nie, no to chuj w dupy mi. O, naprawiliśmy chyba, naprawiliśmy. Dobra, widzowie, gramy, gramy CS-a! W końcu gramy! Szybki fix, tak to się robi. Kurde, teraz nie ma w ogóle freeze time'u, ale to czekajcie. MP freeze team, damy 5 sekund chociaż. Jedziemy. Midem idą. Dobra, oj, coś dostałem. Na dziąsło. Dobra, pyk. Dobra, nie wiem, za prosto, za prosto. Mam pomysł, widzowie. Albo nie. Czyżby to są najtrudniejsze boty, czy jakie ja wziąłem? Chyba wziąłem jakieś proste, co? Jakie to są najdy w ogóle? Mamy tak. Mamy błyskowo-hukowy, to go możemy rzucić tak? Pierdolej. Tak możemy rzucić. O. Dobra. Ewentualnie możemy rzucić tak. Dobra, pozdro. Ale to zagrał. Szefuncio muncio. Jezus, ale to jest szef, ale to jest po prostu gracz zawodowy. Ogólnie tak szczerze, strasznie lepiej, strasznie dobrze się gra. Przyjemniej niż w CS2. <laughs> Serio, serio, naprawdę. To od razu mogę dać takie spostrzeżenia na pierwszy rzut oka, że w każdej, jaką zagrałem ze starych wersji CS-a, albo jakichś modów i tak dalej, zawsze się lepiej strzela, zawsze. W tym CS-ie 2. Nie wiem, nie wiem o co chodzi, nie mam pojęcia. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale serio tak jest. Pójdziemy pyk, tak. Co? Jak oni co? Pałacami musieli wejść. Nie ma innej opcji. Flashuję. Nie wiem, te boty są za proste ogólnie. O kurwa, ale flash. No gdzie jesteś, bocie last? No, już do paki przy... Aha. Jak myślicie, gdzie będzie? Prościzna. Dobra, patrzcie na to. I teraz można grać. Dobra, widzowie, ja gram, patrzcie, ja zagram za WP, bo ja jestem ogólnie świetny za WP. Na co dzień. O kurwa. No, to żem pograł. Aha, już nie ma kasy. Ile ta AWP kosztuje? Co ja tyle kasy wywaliłem? Czemu ona w ogóle kosztuje 4850, nie 4700? Ale gdzie mogą być przeciwnicy? Jak myślicie, mid? XD.
Dobra, ale mi, że jednak sobie przywrócę boty, widzowie, co? Nie, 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 nie bawimy się tak. Gramy do końca w taki sposób. Nie będą mnie boty pokonywać w CS-ie. Bez przesady. Dobra, co? No, ok, niech będzie. Skaucik. Ile można, widzowie? Ile można przegrywać? Jedziemy do spodu. Skaucik, pyk. To raczej A. No, już dostaję bomby. Dostał. Leży. Nie. Nie. Wypierdalaj. Nie. Kurwa! Witali! Oni z nas się witali! Mów mi Witali! MK 3250 to są za ceny z dupy w ogóle. Takie były w CS 1.6 czy Source? Taka ekonomia jest do cipy, że to jest chuj. Aha. Gdzie ten drugi? Nie gadaj, że oni A. O! Flick! Mówili na mnie John Flick. No kurwa, gdzie jesteście? Na B, no kurwa na B, no ta, no nagle. Jezu, te boty mnie tak wkurwają. Dobra, biorę to. Nie gadaj. No ta. Jezus, te boty są takie denerwujące, one mają wallhacka! One mają wallhacka wgranego, dlatego mi tak nie idzie dobrze, widzowie. To nie jest tak, że jestem gównem, one nie mają wgranego wallhacka, żeby na mnie wygrać po prostu. To jest odcinek, w którym, widzowie, gram na boty, które mają cheaty. Albo gram po prostu na swoje upośledzenie. XD. No już się, już, pa. O, ale kiera, o, ale pokierował. Ja dole, dobra, widzowie, naprawdę. To już jest akurat choroba. Jak można taką kierę zajebać? Nie, dobra, te boty to są... O, ty, lewa, lewa ręka, lewa ręka. Jezus, jakie piękne pindy to były. Widzowie, tak o się lewą rękę zmieniało. I się grało wszystko. Flash 1, flash 2 na wyjście. I jedziesz. Jak na speedhacku. Szybciej niż z kosą, patrzcie. O kur... Kamil co wali z tej snajpy to naprawdę, jak nikt inny. Dobra, widzowie, przewalamy na boty, ale niczego się nie bójmy, naprawdę, niczego się nie bójmy. Strach ma wielkie oczy. Kamil jest wielki, ja wiem, Kamil jest... Kurwa mnie wystrzeliło, sorry, myślałem, że to Team Fortress. Dobra.
Kurwa, Witali teraz, no. Damy radę, widzowie, damy radę. Nie ma co się naprawdę przejmować, serio. Patrzcie to, jeszcze raz. Midem, midem. Przysięgam, przysięgam, nie? Co jest z tymi botami nie tak? Przecież oni lepiej grają niż 10. levele na Faceicie. Przysięgam wam, naprawdę. Nie tak, że ja gram słabo. Oni po prostu grają dobrze. Dawaj, no. Pa tego, nie? Pa. Hello? Kurwa, no mnie coś pojebie. Przepraszam was, widzowie, po prostu to jest choroba psychiczna, to już jest choroba. Choroba, naprawdę to się leczy, downy to się nazywa. Moja fryzura to też jest, patrz, dobra, sobie taką trzasnę, o. Na wariata, wariat, emoji wariat. Przepraszam, naprawdę, bo to choroba już akurat, naprawdę, wybaczcie. Aha. Aha. Ta, no, lotnik, witam. Ta, kolejny, paralotnia. W końcu powiesz, że mnie kochasz. Dobra, widzowie. Ale przynajmniej fajnie się gra, nie? Większa zabawa. Więcej zabawy niż w CS2. Ale ładne modele ma ten akacz. Koska też fajna. Fajnie, fajnie. Nie wiem, auto szmata Witali. Ty kurwa, bym ci zabił w grze CS-ie, zaraz, zaraz cię biorę w obroty. Użyłeś mnie teraz, Witali. Się lepiej szykuj. Się, Witali, szykuj, bo naprawdę ino kopa ci sprzedam i cię nie ma. No patrzcie tego, nie? Aha. Ole was tam wysadziło? Nie wiem. Czy to są, jak oni grają te AWP i autoszmaty, to nawet piknąć nie możesz, bo ci headshota od razu wali chłop. XD. I co? Ja wychylę i od razu. Witali, mówiłem. Mówiłem, bot Gerard. Dobra, czekajcie. Oj, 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 Kamil, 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 Kamil! Co ty tu robisz, Kamil? Naprawdę fajnie się gra. Nawet Dusta 2 znajdziecie zimowego tutaj, widzowie. Naprawdę fajnie. Nie no, ogólnie szczerze, super modzik. Szkoda, bo nie wiem, czy są serwery. Nie interesowałem się. Być może następny odcinek nagramy z jakiegoś serwera. W każdym bądź razie, naprawdę spoko się gra. Bardzo fajny modzik. Myślałem, że on w ogóle nie będzie działał. A o, działa. Po prostu ja nie umiem instalować. Już chciałem go dawno nagrać, ale w końcu go zainstalowałem. Naprawdę fajnie, przyjemnie się gra. Polecam serdecznie sprawdzić każdemu. Zostawię poradnik tam w opisie, jak to się instaluje. Dzięki, cześć.